Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Kolejny wielki finał. Tym razem jesteśmy w Peru i tym razem naszym bohaterem jest Naser Al Attiyah, jeden z najsławniejszych rajdowców świata. Dwukrotny dotychczas zwycięzca Dakaru, obecny lider rajdu na jego półmetku. Trzymamy w ręce butelkę, w której znajdzie się piasek pustyni, zabrany przez auto Nasera w którymś z następnych odcinków specjalnych. A już dzisiaj dla tego, kto wylicytuje tę butelkę, składamy na niej podpisy. Thank you, Naser, in the name of Polish children, who will be donated with the Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy in a couple of days with the sand of your car from the desert.
Thank you so much. Fantastic. It's my pleasure. Thank you so much.
Słuchajcie, robimy tajną akcję. Naser okazał nam bardzo duże serce dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, więc naklejam mu serducho. Zobaczymy, czy się zorientuje, czy nie i czy dowiezie to serducho do mety. Serducho Wośpy na metę Dakaru z liderem rajdu. Benediktas Vanagas i Sebastian Rozwadowski po raz czwarty jadą w rajdzie Dakar i radzą sobie świetnie. Nie znamy jeszcze wyników, ponieważ część załóg utknęła we mgle na piątym etapie Dakaru, ale według wszystkich znaków wygląda, że jadą w okolicach 10, 11 lub 12 miejsca, a więc w samej czołówce Dakaru. Poprosiłem chłopaków o coś dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, której finał już zaraz. Mam dla was serca, biało-czerwone serca WOŚP. Proszę bardzo. A was proszę uprzejmie, powiedzcie, co dajecie i co to dla was znaczy.
Przekazujemy na Wielką Orkiestrę nasze koszulki dakarowe. To są specjalne edycje tegoroczne z wielkimi symbolami. Polski biały orzeł, litewska pogoń. To są symbole, które promujemy i te koszulki chcemy Wam przekazać, żebyście mogli je wylicytować, żeby jak najwięcej kasy w tym roku na orkiestrę nazbierać. Więc Benedykta swoją, ja swoją, są dla Was.
I heard about that, and you know what? Biały Orzeł and Pogoń as 400 years together, and now they're doing great things together. Thank you.
Xavier Panseri, jeden z czołowych dakarowców i czołowych pilotów rajdowych na świecie, Francuz mieszkający w Polsce i mam wrażenie, że Polskę kochający. Bez żadnego wahania, kiedy go zapytałem, powiedział oczywiście, że dam koszulkę teamową i jeszcze obiecał, że ją po polsku podpisze. Dla orkiestry. A serducho? Popatrzcie, nawet jest serducho orkiestry. Wylicytujcie tą koszulkę porządnie, bo to fantastyczny facet.
A Kamil, co uzgodniliśmy przed chwilą, ma dla Was dużą niespodziankę. Tą niespodzianką jest, pokaż tył, 255, jeden z czołowych numerów rajdu Dakar. Pokaż przód. Używana rajdowa kurtka Kamila Wiśniewskiego z Dakaru 2019. Myślałem przez chwilę, jakim jednym słowem można określić to, co Kamil ofiarowuje. I wiem już, to rarytas. Rarytas. Wylicytujcie go, bardzo prosimy wysoko. Naprawdę wysoko, bo Kamil daje z siebie wszystko, żeby w tym Dakarze dojechać jak najlepiej. A od siebie daje to, co ma najcenniejszego, swoją rajdową kurtkę. Życzymy Wam wygranej w licytacji dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy z Arequipy w Peru.
Życzymy wygranej. Licytujcie!
Darek, powiedz mi, czy wiesz, co dostałeś?
Oczywiście, że wiem. Śledzę już od lat Wielką Orkiestrę. Kibicuję zawsze. Mam nadzieję, że zbieram dużo pieniędzy. I oczywiście pomogą szpitalom w całej Polsce oczywiście.
Jesteśmy dumni z takich Polaków, którzy nie tylko dzielnie kiedyś za chlebem z Polski wyemigrowali, znaleźli swoje miejsce w wielu różnych krajach za granicą, ale przede wszystkim podjęli wyzwania i tym wyzwaniom potrafią sprostać. Kiedyś Darek na chwilę dał mi podtrzymać swojego pięknego, złotego, drugiego już Beduina. Więc w podziękowaniu i z wdzięczności przywiozłem dla Darka koszulkę i mam tu też serduszko, które natychmiast nakleję przy jego nazwisku na tej popierdółce.
Moi drodzy, jesteśmy na rajdzie Dakar 2019, jesteśmy na półmetku i jak tylko wrócę z Peru, zdejmuję z siebie ten kombinezon i przekazuję na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, abyście mogli go wylicytować.
Jean-Marc, for many years you have been a co-pilot of Krzysiek Hołowczyc, who was the best Polish Dakar driver, and you have succeeded with him many times. You are half Polish, we could say, because you live partly in Poland, so I guess you know what is Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy and the heart of it, so I will put it right there. Do you know?
Yeah, of course I know. Yes.
What do you think about WOŚP?
It's very good. It's very good. And like we said before, if I can help for the auction and everything, we will find some very good present from maybe the hope the future winner, and I can give you some very good stuff for auction.
So we are thankful already, because if Jean-Marc says, he keeps his word. Od zaprzyjaźnionego argentyńskiego zespołu rajdowego Colcar Racing Team dostaliśmy na licytację Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy 3 czapki.
Koszulkę, no i elegancką białą koszulę zespołową. Postaram się dla Was zdobyć również podpisy zawodników tego teamu, a w podziękowaniu póki co zostawiam serducho.